Cześć, to jest GhostSkateify, no i, no i to już jest nasz jakby drugi odcinek z, z serii Ciekawe Pomysły w Minecraft. No i tak, dzisiaj zajmiemy się, jak wielu z nas widzi, jak wielu was już to zna chyba, jeśli, jeśli, jeśli zabijemy Ender Dragona, który jest w Endzie, to uzyskamy takie jajko. To jest jaj, te, jajko tego smoka, to się nazywa Dragon Egg. No i jak to teraz rozwalić? Czekajcie, wezmę Game Mode. Game Mode zero. No jak to teraz rozwalić? Okej. To jakoś tak znika, bo jak klikniemy, to to znika. Czyli, a my chcemy, żeby to nie znikało i chcemy na przykład to zabrać sobie do domu na pamiątkę. To jedną zasadą, żeby to zrobić tak, to jest wzięcie, wzięcie od ziemi do jajka, widzicie? To jest zyskamy, patrzcie. Od ziemi i od razu do jajka. I już rozkopujemy jajko, a drugim sposobem to jest piston. Pistonem. No i robimy tak, tak. I rozwalamy też jajko. No i to by było już chyba na tyle. Robimy sobie game mode. Game mode jeden. No. To by chyba było na tyle. Więc komentujcie, subskrybujcie. No i łapki w górę. Cześć, trzymajcie się.